Jeszcze dwa miesiące temu pod oknami wójta gminy Tarnów Grzegorza Kozioła wyły syreny, a rodzice protestowali. Protestowali, bo w planach wójta była likwidacja, a potem przekształcenie w placówkę niepubliczną szkoły podstawowej i przedszkola w Koszycach Małych. Dzisiaj to nie plany, tylko rzeczywistość. Od pierwszego września to nie gmina Tarnów będzie organem prowadzącym. Pytanie zatem kto?
Wpłynęły oferty i kandydaci dokonywali swoich prezentacji, wizji prowadzenia tej szkoły. Każdy miał możliwość wypowiedzenia się, zarówno rodzice, jak i przedstawiciel środowiska lokalnego, radny, każdy swoją opinię przedstawił. No natomiast myślę, że w najbliższym czasie zostanie podjęta decyzja, komu zostanie przekazany budynek w użyczenie i kto tę szkołę niepubliczną będzie prowadził od pierwszego września.
Najbliższy czas to w tym wypadku najbliższy tydzień. Oto czy szkoła trafi we właściwe ręce, a uczniowie będą mieli zapewniony wysoki poziom nauczania i nie będą przedmiotem eksperymentu, pytają rodzice. Wójt uspokaja.
Oczekuję od nowej osoby, która będzie prowadziła szkołę niepubliczną, chcę jej dać takie zadania, aby ta szkoła przede wszystkim zwiększyła liczbę dzieci, to jest raz. Następnie wyniki nauczania mają być większe i ona ma bardziej współpracować ze środowiskiem. Aby taką osobę wybrać, która będzie prowadziła tą szkołę niepubliczną, to nie jest decyzja jednego dnia czy dwóch dni, tylko musi być mądrze przemyślana.
A wymagania są wysokie, bo szkoła to nie tylko placówka, którą trzeba zarządzać, ale przede wszystkim uczniowie.
Biorę pod uwagę wszystko. Doświadczenie, z jednej strony doświadczenie menedżerskie do prowadzenia szkoły, ale również doświadczenie dydaktyczne. Osoba, która prowadzi, musi mieć w sobie te wszystkie elementy. Musi być dobrym menadżerem, ponieważ musi się znaleźć na rynku, ale również musi być świetnym dydaktykiem. Musi znać pod-, potrzeby ucz-, uczniów. Nie może być tak, tak jak gdzie indziej to może jest, ja to nie pochwalam, że w szkołę wchodzi tylko menadżer. Menadżer może dobrze prowadzić market, może dobrze prowadzić salon samochodowy, ale szkoła jest to organizm żywy. Tam są dzieci, tam są uczniowie. To jest, to jest nasz kapitał na przyszłość. Dlatego nie powierzymy to osobie, która takiego doświadczenia nie ma albo która nie pokazała już swoje efekty. Dlatego ten proces jest no, troszeczkę wydłużony, ale tylko wydłużony o parę czy paręnaście dni. Nie mówimy o miesiąców, ponieważ też nie chcę zostawić społeczności rodziców i dzieci w niepewności, kto będzie tą szkołę prowadził.
Chęć prowadzenia szkoły zgłosiły cztery osoby. Według nieoficjalnych informacji dwie oferty są poważnie brane pod uwagę, w tym jedna złożona przez osobę, która już od kilku lat prowadzi szkołę i przedszkole niepubliczne w Tarnowie. O tym, kto ostatecznie będzie wybrany, poinformujemy Państwa w przyszłym tygodniu. Julita Majewska, Tarwizja.